Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu, w jaki sposób zamontować przykładowy 5-metrowy zestaw taśmy LED monokolor. W skład takiego zestawu wchodzi zasilacz modułowy, ściemniacz z pilotem radiowym, kabel zasilający, taśma monokolor 5630 i przewód zasilacz ściemniacz. Pierwszym krokiem jest podłączenie ściemniacza do taśmy. Taśmę musimy wpiąć przy oznaczeniu output. Czerwony do plusa, czarny do minusa. Teraz musimy na tej samej zasadzie wpiąć kabelek. W tym wypadku żyła oznaczona czerwonym kolorem też będzie plusem. Kolejny krok to podłączenie kabelka do zasilacza. Podłączamy go przy oznaczeniu V+ i CON. Plus, czyli czerwona żyła do V+, a druga żyła do CON. Następnie musimy też przykręcić kabel sieciowy do zasilacza i tu przy oznaczeniach L i N. Należy pamiętać, żeby wszystkie te czynności wykonywać przy wyłączonym zasilaniu, a także wszelkie zmiany, które będą dokonywane na taśmie, też prosimy o dokonywanie na wyłączonym zasilaniu. Teraz podpinamy cały zestaw do prądu.
I taśmą można sterować za pomocą tego małego pilota. Można rozjaśniać taśmę, a także ściemniać lub wyłączyć. Została w tym celu użyta taśma biała ciepła, ale posiadamy również w naszej ofercie taśmę w kolorze białym zimnym. Dziękuję za uwagę.